Y, Jutro specjalny specjalny live i film. Zapraszam. Z Pawłem Dominata, z Pawłem Dominatorem. Zapraszam. To jest specjalny live na dwieście subów. A póź, później na pięćset, yy, pięćset, jeden k, dwa i da, tak dalej. Bijmy dużo subów. Nawet z dziesięć k. To, to jest możliwe. Dawajcie suby. Będziecie sigmami. A, i kto pierwszy na live, to ten ma moderatora za free. To zapraszam. Piszcie na czacie. Je- Jak ktoś będzie pierwszy, to napiszę czacie, na czacie siema, bo, bo nie dam mu moderatora, jak nie napiszę siema. Albo coś. Bo to to chodzi, żeby ktoś pisał i p- zadajcie pytania. Jutro jest, p- no nie wiem z jakiej gry, ale może z F. Z Emergency Hamburg też. Yy, to wszystko jest nieprzewidziane. Ja wszystko to dziś zaplanowałem. Zapraszam na, jutro na live'a. Zapraszam. Miłego dnia, do jutra. O szesnastej live. Live. Z Pawłem Dominatorem. Zapraszam. Nara!